Przyzwyczajać się, gady, bo słońce to mały pikuś w porównaniu z tą łaźnią, co to ja ją wam zgotuję. Będę wam jak Sahara w lipcu, będę jak napalm rozlany na suche liście.
Ej! A ciebie dokąd niesie? Czy to ci wygląda na hotel, synu?
Alvin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się.
W życiu jajo ja znalazłem i jest moje.
Kurde, no ja nie mogę. John jadł z mojego talerza.
Degan pewnie wysłał cię w drogę bez podania żadnych informacji. Nie martw się. Ze mną zrobił tak dwa razy. I miał ku temu dobry powód.
Proszę, jak miło. Mały Spencer Gilpin. I poprawisz te stopnie? Nie chciałabym, żeby cię wyrzucili z drużyny.
W mojej opinii Wszechświat Siódmy może być zagrożeniem.
Król musi podejmować trudne decyzje. Muszę zadbać o mój lud.
Zbój Robin. A więc zdecydowałeś się wkroczyć do leża lwa. Przybywasz się poddać? Mój kat chętnie cię przywita.
Nie stawiał dużego oporu, ale za to całkiem nieźle smakował. Bogaty bukiet smaków. Zdecydowanie polecam.
Och.
Bardzo ładny mamy dziś dzionek, nieprawdaż?
Zabawne. Scoia'tael uważają, że cesarz ich zdradził. Tymczasem masakry w wąwozie Hydry dokonano na żądanie władców północy.
Snajper, wyglądasz jak kawał twardziela. Szlag by trafił tych wszystkich twardzieli z bronią.
Zabłąkałem się w mojej młodości. Na bulwarze studenckim, między księgarniami, w kawiarni pod oknem, nie wiem gdzie.
Nikomu. Ale wierzę, że jeśli będziemy współpracować, to ich powstrzymamy przed upadkiem Dominium. Cholerni bandyci zabili większość mojej rodziny. Tylko ja zostałem.
Ej, tej nieźle odwaliło. Chyba powinna się położyć.
Tyle niepotrzebnej śmierci, atak z konieczności. Stało się. Miarka się przebrała za tych, których utraciliśmy. Ogień zwalczaj ogniem.
Panie Naworski, nie wejdzie pan na teren Nowego Jorku bez wizy. Z kolei wizy nie dostanie pan bez paszportu. A skoro nie ma pan obywatelstwa, to kto go wyda? Nie możemy panu pomóc niestety. Przykro mi, ale zmarnował pan tu cały dzień.
Ej, Dorina, coś się złapało! Udane łowy, <laughs> udane łowy.
Cieszę się, że nic ci nie jest. Przynieśli cię dziś rano. Nie zauważyłem, że przez całą noc.
Nie chodzi o to, ile masz czasu, ale jak go wykorzystasz.
To już koniec. Dla nas i dla całego miasta.
Żniwiarze zamontowali podsłuchy w naszym budynku. Proszę, wyłącz je. Żniwiarze! Nie! Zostawcie mojego męża w spokoju! Dokąd go zabieracie?
Moi rodzice nie mogą dojść do porozumienia. Moja mama mówi, że pies jest zbyt brudny, by mieszkał w domu, a mój tata twierdzi, że i tak miałby budę w ogrodzie.
Nie powinieneś się tu pokazywać. To nie powinno było mieć miejsca. Gdzie ty zmierzasz i po co? Ganiasz w kółko jak kot z pęcherzem.
Hatowie kontrolują zewnętrzne rubieże i potrzebujemy ich szlaków, jeśli chcemy przemieścić nasze.
Oczekuje w basenie. W tej chwili wydaje się malutkim przedmiotem, niczym więcej niż.
Śmierć wita cię, czekając ze swoją wieczną cierpliwością.
Tamci by cię zabili. Dobrze, że wtedy uciekłeś. Fajnie wyglądasz. Może niezbyt elegancko, ale przyjemnie.
Słuchaj, po pierwsze tworzymy zespół. Pomagamy sobie nawzajem.
Nie gniewaj się. Mam handrę. Nie mogę się wyspać ostatnio.
Nowy przyczółek miał przynieść nam nowy początek, ale sprawy przybrały inny obrót. Oddalenie od domu zrodziło nowy ruch.
Wpuściłem mordercę do mojego domu.
Każdy, kto pomaga, handluje, leczy psich synów lub inaczej zdradza królestwo, katu oddany będzie, by na...
Czy możemy wreszcie przestać udawać?
O Panie nasz Boże, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że nawet usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, na przekór Twym przeciwnikom, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga.